Ja byłem tak zmuszony kłamać, tak, bo że moja żona, rodzina nie wiedziała do końca, chociaż tam wiedzieli, jakie, jakie stanowisko mam. Ale jak wyjeżdżaliśmy no, tam na patrol, to tam parę godzin, to jeszcze pół biedy, bo tam codziennie można było zadzwonić, tam stacjonarna komórka. Ale jak te paru, parodniodniowe, parodniodniowe wyjazdy były, e, no to ściemniałem, że idę do jakiejś tam innej bazy, gdzieś tam na wieżę, bo coś tam, a tam nie ma zasięgu, bo no niestety e, w terenie nie było zasięgu. Nie? No, najgorzej jak coś się stało e, i nie można było powiadomić, tak, e, rodziny, że z tobą jest wszystko w porządku. Ciężko jest o niektórych rzeczach mówić, o niektórych się nie mówi, dusi się w sobie. E, nie, nie wszyscy to zrozumieją. Nawet najbliższa rodzina e, uważam, że nie jest w stanie to zrozumieć. A e, niby powinniśmy się im tam zwierzyć i tak dalej, tylko czy oni są w stanie to wszystko zrozumieć? Czy jesteśmy gotowi e, obciążyć ich tym? Postawia się to pytanie, tak? Z jednej strony chcesz chronić e, tych najbliższych, z drugiej strony szukasz w nich oparcia. I jest tak, że e, niby szukasz oparcia, nie chcesz im o wszystkim powiedzieć i nie znajdujesz też zrozumienia. Takie skrajności. Każdy sobie radzi na, na różne sposoby. Wiadomo, wróciliśmy e, szczęśliwi, tak? E, nie wszyscy. E, wiadomo, coś tam na stole wylądowało, popiliśmy, pobawiliśmy się tak, żeby też odreagować to wszystko, że, że, no, że jesteśmy już z powrotem, e, że z nami wszystko w porządku, tak? Ale trzeba później przejść do e, dnia codziennego i dalej funkcjonować.
Nigdy nie zapomniałem o, o tym wszystkim, co tam, co tam się stało, bo mm, jeśli bym chociaż nawet próbował zapomnieć, to tak jak musiał zapomnieć kolegów, którzy tam zginęli. E, ale jakbym chciał zapomnieć, to też bym uciekał od tego. Czyli to już by była też jakaś choroba. Nie żyję tym, znaczy na, na, na pewno ten, ale nie tak, że o cały czas o Afganistan, o coś tam, nie? Tak, nie. Mam swoje życie, dalej się toczy, tak. Przyszedłby rozkaz, mam jechać, pakuję się i jadę, tak. Pożegnam się z rodziną, choćby jutro jestem gotowy do wyjazdu. No i nikt mnie nie zmuszał do włożenia munduru. Sam tego chciałem, także taką drogę życia obrałem. Jeśli przyjdzie czas, zajmę ten mundur, tak? A jeśli będzie potrzeba, z powrotem go włożę. Przysięgę złożyłem na wierność ojczyźnie, także jej się trzymam. Druga przysięga taka to wobec yy, tych kolegów, z którymi przyszło mi służyć, z którymi służę, tak, z którymi pracuję na co dzień. Braterstwo broni, które jest zapominane. Ja chciałem być żołnierzem. Mój świętej pamięci tato, śmieje się, tak wspominam, przepowiadał mi przyszłość, że jak się nie, jak chodziłem do szkoły, jak się nie będę uczył, że wyląduję w kamaszach. Tak to za, kiedyś była mowa. No i skończyłem szkołę i trafiłem do wojska. Już tak zostałem w tym wojsku. Także to jest konsekwencja wyboru y, tej drogi życiowej. Na przykład no ja najlepiej się czuję w mundurze, nie, dla mnie cywilki mogą nie istnieć. Nie w ładnym, tylko w takim najlepiej brudnym, wyciuchanym z poligonu, gdzieś tam z ćwiczeń, śmierdzącym potem, tym wszystkim. Nie? Nie widziałem innego życia, ja nie widziałem innego etatu, innego stanowiska. No, dla mnie to było wszystko. No, kosztem oczywiście życia e, prywatnego. No, spędzając parę miesięcy na szkoleniach, poligonach, gdzieś tam jeszcze. W pewnym momencie jest tak, że e, przychodzisz jako zielony, chcesz coś tam, chcesz się nauczyć, zaczynasz tą wiedzę łykać, kupować jakieś książki, gdzieś szukać jakichś materiałów, robisz pierwszą maskołatę, coś tam sobie szykujesz, tak, pierwsze strzelanie, czy się, że na dwustu metrach zamknąłeś tam, nie wiem, w pół moła, czy w ileś tam, idziesz kolejne dystanse, dochodzisz, załóżmy tak jak na, na Sako, do ośmiuset metrów, nie zaczyna ci być mało. Ja wszedłem na większy kaliber, na dwanaście siedem i to już było no, konkretne wyzwanie, tak? No, ale w Polsce mogłem sobie postrzelać na to na tysiąc pięćset metrów. Trzeba było myśleć. Ja nigdy w szkole nie robiłem matematyki, ja tutaj byłem zmuszony do tego i nauczyłem się obliczać te wszystkie nastawy, no, żeby te dystanse robić, tak żeby ta powtarzalność strzału zawsze była.
Szukanie zagrożeń, prowadzenie ich. No. Często mówiło się, że jesteśmy ich aniołami stróżami. Sam chciałem wyjechać. Chciałem być z ludźmi, z chłopakami, z kolegami, z którymi na co dzień funkcjonowałem w pracy, z którymi się szkoliłem, z którymi spałem w tak zwanych jamach po dwadzieścia parę osób na poligonach, z którymi jadłem, z którymi się śmiałem. To jest jak druga rodzina. Leżysz ileś tam godzin na, na tej patelni, na tym wszystkim, a oni tam chodzą w kamizelkach, w pancerzach, w hełmach, wszystkim czeszą, czeszą te wioski, e, a ty sobie leżysz, tak? Ale ty musisz pilnować tego wszystkiego. No i ich jest tam iluś tam, a na przykład jest was dwóch tylko na zabezpieczeniu. Jest duża odpowiedzialność. Czegoś nie zauważysz, coś przegapisz, a coś się stanie, tak, no to, no to jest potrzeba odpowiedzialność, że nie dałeś rady, że coś poszło nie tak. Może, może jesteś za słaby na ten temat. Ja sam wiele razy miałem wątpliwości, czy, czy faktycznie się nadaje, czy dam radę, tak? Trzeba było wstać dalej, podnieść się, robić swoje. Satysfakcją było to, że jak wracaliśmy z patroli, to zawsze było słowo dziękuję, tak? Dziękuję za chłopaki za robotę i tak dalej. I zawsze dla was jest u nas miejsce. No, także to jest taka satysfakcja z wykonywania tej, tego zadania, tej roboty na rzecz ich, że ktoś tam idzie, krzyknie ci siema, cześć i tak dalej, nie? Kiedy z nami jedziecie, się spyta. Także to jest taka satysfakcja, tak, że, że coś zrobiło się, żeby oni wszyscy mogli wrócić e, szczęśliwie do, do bazy.
Rodzina na tym cierpi. W pewnym momencie wychodzi tak, że to wszystko jest ważniejsze od najbliższych. Niestety tak wychodzi, nie? A wmawia sobie, że nie, że tak nie jest, ale to jest nieprawda. Bo to jest nagle y, ta pasja tego wszystkiego y, będzie brała górę. Tak samo jak ktoś lubi wspinaczkę wysokogórską, czy coś, pójdzie ryzykować, tak? On jest mistrzem w tym, będzie wchodził, wiadomo, każdemu przysłowiowego się może pośliznąć. A na niego też ktoś w domu czeka. Ale będzie to robił. Będzie to robił cały czas, dopóki da radę. Bywało tak, że potrafiłem poświęcić wyjazd rodzinny na wczasy w celach służbowych. No nie jest przyjemne. Yy, wiem, jakie są tego konsekwencje i... No ale po prostu jest coś, nagle w głowie jest coś ważniejszego, tak? No. Rodzina cierpi. Nie wiem, może kiedyś mi to wybaczą, może nie. Żołnierzem się jest, a nie bywa. Jest to forma poświęcenia z ludźmi, którymi się służy na co dzień. Ech, wzajemnego szacunku i braterstwa broni, w które wierzę. Tego, że nawzajem sobie jesteśmy potrzebni, nawzajem w jakiś sposób się uzupełniamy i działamy, tak? Znamy się ileś lat, funkcjonujemy na co dzień, szkolimy się, em, robimy mnóstwo różnych rzeczy, spotykamy się jako osoby prywatne. Mówię, żołnierzem się jest, a nie bywa. Poza tym nikt nas nie zmusił do włożenia munduru i jeśli takie, tak, tak wynika z obowiązków, z rozkazów, to trzeba to wykonać. Po powrocie dziewiątej zmiany okazało się, że mam mikrourazy kręgosłupa z lewej strony, które postępują i e, po dwóch latach leczenia, brania leków, e, rzutem na taśmę, jak to się mówi, trafiłem na stół operacyjny. E, I lekarz wojskowy, który mnie operował, na dwa miesiące, no trzy miesiące przed operacją, e, po wynikach rezonansu powiedział, że no, operacja w trybie natychmiastowym, gdyż grozi mi w najlepszym wypadku lewostronny niedowład, w gorszym paraliż. Nie? Byłem słaby, tak? Byłem słaby i fizycznie, bo dwa lata na lekach to jest dosyć ciężko. I byłem słaby psychicznie, po prostu miałem wszystkiego dosyć. Nie? Ja nie mogłem funkcjonować, nie mogłem normalnie e, nic zrobić. Ja w tym czasie tego swojego leczenia nie miałem żadnej pomocy, mm, tak naprawdę. Nie? Gdzieś tam przypadkowo poznałem ludzi, którzy mnie pokierowali, udało mi się w końcu dostać e, do odpowiedniego szpitala wojskowego i Chodzę, tak? Chodzę, funkcjonuję w miarę, choć nigdy już tam do końca nie, nie będę tak jak kiedyś, sprawny. I do, dowiedziałem się właśnie o, o Krzyśku. Ja Krzyśka nie znałem, znałem jego brata, bliźniaka. E, tylko z, e, akurat byli zmiany, dwie zmiany przede mną wtedy i wiedziałem, co tam się stało. E, mniej więcej wiedziałem, co się, co się stało z nimi. I to była taka moja prywatna sprawa, że mm, ja wtedy nie miałem pomocy, ale teraz może komuś pomogę, tak, w jakiś tam sposób. E, leczenie to są pieniądze, tak, żeby się dostać do specjalisty, kupić jakieś leki, czy zrobić rehabilitację, to są naprawdę kolosalne pieniądze, bo wiem, ile mnie to kosztowało. Jak pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent mojej wypłaty szło mi na leczenie, tak? Jeszcze jak ma się e, dzieci, rodzinę, jakieś, znaczy każdy ma rachunki, jakieś kredyty, nie wiadomo co jeszcze, no to pff, nikt nie da, tak? No więc tak się zrodziło, żeby właśnie pomóc dla, dla Krzyśka. Mówię, nie znałem go, poznałem go rok później na żywo, nie? Ja nie chciałem nic od niego, nie? Bo, bo naprawdę nie chciałem. On wyszedł z tego. Wyszedł z tego, stanął na nogi. E, no i to jest właśnie ta satysfakcja, że komuś można było pomóc. Nic więcej, tylko czysta satysfakcja. Nie, nie trzeba jakiś tam, nie wiem, być nie wiadomo kim, bo uważam, że yy, tą rękę do pomocy może wyciągnąć każdy. Ja, no nie stać mnie yy, finansowo, żeby jakoś tam pomóc, ale można coś zorganizować, nie? Można coś zrobić. Jest mnóstwo jakichś naprawdę pomysłów, żeby jakiś event zrobić, coś zorganizować, komuś, komuś pomóc, tak? Wyjeżdżasz i wiesz, że czeka na ciebie zagrożenie. No to to się odbija cały czas, tak? Niektórzy przechodzą tego obok, nie dają po sobie poznać, ale ja też nie wierzę, że nie ma ludzi, którzy tego nie widzą, tak? No, mm, nie musiało nic pod tobą wybuchnąć, nie musiało ten, ale wystarczy, że brałeś udział choćby w jednym kontakcie, że ktoś do ciebie strzelał, że e, no coś tam widziałeś, coś ten. Każdy będzie miał jakieś wspomnienia, e, które będą wracać. E, może na początku będą się nawet śniły, może jak coś zobaczy, to mu się to przypomni. Nie wiem, może spojrzy na mundur, może na coś. Ja czasami sobie odpalam zdjęcia jakieś to, coś czego szukam i jak ten, a to wspominam sobie, aha, to było tu i tu, to na tym, na tym wyjeździe, a tutaj siedzieliśmy, tutaj coś tam i dla mnie to taki też syndrom wspomnień, tak, który jednak oddziałuje w głowie już, już na zawsze. Tak? Tym bardziej nawet jak jeszcze mówię o kontaktach, a jak straciliśmy któregoś z kolegów, a kilku ich straciliśmy. Zawsze będę to wspominał. Ten dzień, w którym co roku jest rocznica jego śmierci, tak? Czy, czy tak jak miałem możliwość spotkania W grudniu rodziców dwóch kolegów, którzy zginęli, no tak nie wiedziałem, jak się zachować. Było mi ciężko coś nawet wydusić tam tak bardzo z siebie i żeby podejść tam porozmawiać, nie? Nie wiem, czy jakby moi rodzice, to znaczy nie życzę nikomu, żadnemu rodzicowi, by e, musieli w ten sposób żegnać swoje, swoje dzieci. Nie wiem, jakby moi rodzice przeżyli, ale na pewno nie jest to, nie jest to łatwe. Nie? No, mówię, taką drogę życiową wybraliśmy i z, te, z tymi konsekwencjami e, trzeba się liczyć, trzeba się z nimi zmierzyć. Mówi się, że to jest syndrom misjonarza, że o, tam krzyczą niektórzy, ja bym wrócił, nie wiadomo co tam, nie? Niektórzy by wrócili, niektórzy nie. Trzeba podzielić, tak, bo niektórym wystarczyło tylko jedna zmiana, niektórym wystarczył miesiąc. E, nie dali rady, ale tu nie ma co ich skreślać, bo to jest tylko ludzka psychika, ludzka wytrzymałość, nic więcej. Bo to jest taka nawet mm, chęć sprawdzenia, sprawdzenia samego siebie. E, w, e, może nie wszyscy tak do tego podchodzą, albo się do tego nie przyznają, e, własnych umiejętności i własnych wytrzymałości, tego, co jesteśmy w stanie tam, ile jesteśmy w stanie przejść, przenieść i przeżyć.